Yo, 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 hello, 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 this is me, V I P N T V, a tutaj jest King of Hollywood TikTok King. I cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak spróbować przynajmniej grać poprawnie czołgiem lekkim dziesiątego tieru T sto L T. Mapa dosyć fajna, musicie przyznać. Autostrada. Po prostu w takim wypadku mam nadzieję, że ich lighty po prostu zagrają coś głupiego i ja będę mógł na, na luzie cały ten dojazd świecić. I to... Czekajcie, bo tutaj jeszcze to będzie mi mogło dawać w to. Taki jest nasz zamysł taktyczny. Ja, jak widzicie, jestem wielkim esportowcem, jeśli chodzi o lighty. Tutaj prawie osiemdziesiąt procent na E P dwie biegłości. No powiem tak, no. Nie jest może to moja ulubiona klasa, ale nie jestem najgorszy, przynajmniej. Ciekawe, czy tutaj skontrują pojadą jakoś tutaj. Aha, nasz Eber to gra. Dobra, damy Browi. Bez spota. No to, no to mu damy. dwieście dziewięćdziesiąt mniej spotnie. Kurde, mogę zaryzykować, dupnąć heka mu, ale... Nice. A, A P C R by we-, wszedł. I teraz to mnie boli akurat. Teraz mam lekki kłopot. Gdyż muszę zagrać tu jakoś agro, żeby cokolwiek spotnąć. I nie wiem, czy ja w ogóle zobaczę ten dojazd. No właśnie, nie zobaczę. Ale z tego ja już powinienem... Aha, każdy naprawdę zdąży przejechać. Nie! Eseta. Mam nadzieję, że... Czekajcie, tu jeszcze lina. Proszę, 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 proszę. Bez tragedii, ale tu będzie, tu będzie jeszcze. Pięknie. Dobra, to było goated. I poczekajmy, aż Eseta przejedzie. Mam nadzieję, że przejedzie. Jest, jest, jest. Ajajaj. Kolego. A ciekawe, gdzie Eber w ogóle stoi. Odjechał stąd po prostu. Manti jest tam. Um, no w tym mieście oni stoją chyba. O, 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 Minotauro.
Nic, naprawdę. Joch. Zobaczcie, jaki piękny okaz. No stoi, ale naprawdę. My mamy tutaj dwa czołgi w tym mieście na krzyż. Oni stoją i tak. Mega bitwa. Czy ja coś tu mogę? Nie, by nie mam snajpę, to ja bym wolał... Wolałbym po prostu tu siedzieć, mieć nadzieję, że Minotauro będzie jechać. Coś takiego, kinda. No jest tam Manti. Ciekawi mnie, gdzie ten E B R. A na drugiej stronie jest kompletnie dobra. Coś? Nie. Takie. O fa! Jak widzicie, świetny kamuflaż. O fa! No to mam świetny kamuflaż. Mogę spać, mogę spać, mówię od razu. To jest właśnie to ryzyko grania. Ale jest G, jest G. Nie wiem, co mnie spotnęło w ogóle. Ale jak jest takie coś już, ja muszę spotować dalej tych. Minotauro. Ten joch nie jest mój, ale... Czy to Mino nic nie dostaje? Mam nadzieję, że Mino jest schowane, to sobie oddam P H. Dobra, ale mogę walić tamtego kolegę. Już trzeba robić damage. Kurde, trzy tysiące, o wiele większy potencjał był. Ebr dobrze pojechał w pierwsze tempo skontrować. I to trochę... Ale ty, ale tu jest dużo w sumie czołgów. To ja, ja, ja nie powinienem tak płakać jeszcze bardzo. Powinienem teraz tam to spotować. A. Kurde. Z heka? Oj, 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 oj. Nie powinienem tego był robić. Tego tak szczerze nie ma co spotować. Załaduję A P K goldowego, żeby przebić S T na pewno. Bez spota. Bo wiecie czego? Bo w, tych, w tej grze... Aha! Spotuje się jarzmem.
Jezu, ale bot. Jezu, jaki bot. Jezu, Jezu. No ja stąd ucieknę. Żeby siedem osiem zero mnie nie spotowało. Ile jest już? dwieście sześćdziesiąt metrów, to tak na luzie już nie będzie nas widział. Zależnie od tego, jaki czołg, y, ma tutaj pole widzenia chyba, view range czy coś, nie wiem. O, ale to weszło. I tak, no. Pewniejsza pestka jest w S T B K, no i zresztą było to lepsza decyzja niż mierzenie po jochu. A, to już było takie mała szansa. Kurczę, nawet fajna bitwa, powiem wam. Taka i pokazanie, że można i pod damage, bo ten light jest dobry pod damage. I tak naprawdę pod spota, bo strzelałem niewidzialny. Teraz sobie podjadę, spotnę tutaj koleżków. Dobra, już wiecie co ja mogę tu. Takie coś ja mogę nawet robić. Tam jeszcze Mino dostanie. Ładna pesteczka. I kolejna, widzicie, nawet dobry D P M. W sensie no D P M jak D P M, ale walimy często. O, teraz, no bo to był taki snap trochę. Pojedziemy sobie Mino, skończymy. Chyba, że nawet mi się spodobała ta bitwa. Pokazuje każdy możliwy aspekt gry naszym L T-kiem. Widzicie, prawy, lewy wchodzi. Co prawda nie użyłem prawego. Lol. Załaduję apeczkę, mam intuicję, esetkę. Eseta ma czterysta dwadzieścia H P. Będzie od tyłu. No niestety nie zdążyłem, ajajaj. Ale i tak bardzo fajna bitwa. Łączonego siedem sześćset. I to pokazuje, że po prostu nawet w moich rękach ten L T potrafi być potężny. Oczywiście rzuciła nam dobrą mapę. Zobaczmy jeszcze tutaj wynik końcowy, bo może coś na ślepo komuś weszło. No, jak widzicie, chyba nie. Zostałem lajka, podobała mi się ta bitwa. Jak widzicie, tak się prezentują screeny końcowe. I to był czołg T sto L T. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. A to był Jacu dziewięć siedem podłoga Skibidi S A.